Publiczna Szkoła Podstawowa nr 5 w Stalowej Woli oficjalnie odebrała nowoczesną halę sportową. To pierwsza z trzech stalowowolskich szkół, która posiada obiekt wybudowany w ramach programu Olimpia 2023. Realizacja inwestycji trwała tylko 2 lata. Wartość całkowita zadania to ponad 4 120 000 złotych. Wysokość dofinansowania to ponad 2 884 000 złotych, a wkład własny gminy to ponad 1 200 000 złotych.
To jedna z pierwszych oddawanych, z trzech, które są w tej chwili w budowie w ramach programu Olimpia, bo to szkoła podstawowa numer 1, szkoła podstawowa numer 4 i właśnie szkoła podstawowa numer 5, w której się znajdujemy. Marzenie od wielu, wielu lat całej społeczności szkoły, aby w końcu była sala gimnastyczna, która umożliwi rozgrywanie tutaj pełnowymiarowych gier zespołowych, tak aby mogli cieszyć się, rozwijać swoje pasje. I cieszę się, że ten obiekt został wybudowany w tak wysokim standardzie. To obiekt całoroczny. Bardzo mocno podnieśliśmy standard programu Olimpia, tak aby tutaj była klimatyzacja, ogrzewanie, aby to był obiekt całoroczny, służył na wiele, wiele lat dla całej społeczności szkoły. A szkoła dzisiaj świętuje 60-lecie swojego istnienia i myślę, że to najwspanialszy, wymarzony prezent dla całej szkoły.
Nowa hala to spełnienie długo wyczekiwanych marzeń uczniów, dlatego to dzieciom oddano zaszczyt uroczystego przecięcia wstęgi.
Bardzo się cieszymy, mamy teraz więcej miejsca niż na poprzedniej sali, żeby rozgrywać spotkania sportowe. Będziemy też mogli organizować zawody, bo zawsze jak jeździliśmy na zawody, to musieliśmy tam przyzwyczaić się na przykład do piłek, do sali, do miejsca innych naszych przeciwników, przez co mieli dużą przewagę. A teraz dzięki oto tej nowej sali będziemy mieli własne miejsce, w którym my będziemy mogli stawiać swoje warunki. Będziemy mogli my grać, pokazywać to, co umiemy. Dziękujemy też pani dyrektor za zgodę uczestniczenia tutaj podczas wakacji, że będziemy mogli tutaj przychodzić, miło spędzić czas z przyjaciółmi, kolegami.
Na uroczystości obecni byli nasi parlamentarzyści, którzy przywieźli dzieciom sportowe upominki.
Dzisiaj jest piękny efekt współpracy prezydenta, tamtego rządu, nasz parlamentarzystów. Krótko, my razem występujemy, chcemy tylko pogratulować dzieciom, bo to dla was jest dzisiaj takie wasze święto. Chcieliśmy razem wręczyć tu takie skromne piłeczki, żebyście mogli, życzymy, żeby tutaj stąd wychodzili sportowcy, którzy będą coś znaczyć na arenach nawet, no Polski już nie mówię, ale niewykluczone, że i szerzej.
Efekt jest niesamowity.
Ta hala sportowa jest zupełnie inna niż te, które znamy do tej pory. Nawet czuć tutaj zapach drewna jak w leśniczówce, bo jest w środku ta aranżacja mocno drewniana. Jestem przekonany, że tutaj młodzież będzie czuła się bardzo dobrze, że tutaj będą rozwijały się sportowe talenty.
Nowa hala sportowa to obiekt na miarę XXI wieku, komfortowy i w pełni przystosowany do potrzeb uczniów. Jest klimatyzowany, co zapewnia komfort użytkownikom zarówno latem, jak i zimą. Budynek został również solidnie ocieplony.
W tak bardzo krótkim czasie. Wiadomo, że nie bez problemów, bo jak się coś buduje, to zawsze jakiś problem wyniknie. Natomiast rzeczywiście wysiłek osób, które tutaj pracowały przy budowie tej hali, naprawdę do ostatniego dnia był bardzo duży, była bardzo dobrze nadzorowana, za co też chcę tutaj podziękować, bo rzeczywiście nadzór ze strony pracowników Urzędu Miasta był niemalże codzienny, bo te kłopoty się pojawiały. Hala jest przepiękna. Dzieci się nie mogą doczekać. Widziały, że już szykujemy uroczystość, więc bardzo chciały wszystkie wejść. Myślę, że od poniedziałku normalne zajęcia się na hali zaczną, oczywiście pod warunkiem, że nie będzie pogody na zewnątrz, bo ćwiczymy przede wszystkim na polu, bo to jest najlepiej na podwórku.
Zwieńczeniem radosnego spotkania było rozegranie jednego seta piłki siatkowej pomiędzy drużyną Rafała Webera a drużyną Lucjusza Nadbereżnego.